Dzień dobry, z tej strony Daniel, jak widzicie, jest ze mną Lux. Przywitaj się, przywitaj, przywitaj się. Tak, tak, dobry pies. No i widzowie, właśnie tak, zrobiłem już odcinek z Minecrafta Keyboard and Mouse Sun, ale dzisiaj wyjątkowo zrobimy dwa. Dzisiaj wyjątkowo zrobimy dwa. Dwa z tobą zrobimy. Tak, z tobą. Z tobą, z tobą, Lux. Tak. Z tobą, Luksio. Dobry piesek, dobra. A i słuchajcie, przypominam wam o subskrypcji yy, i o lajku zostawić na tym kanale. Oprócz tego subskrypcja na kanale musi być, bo inaczej... A, i sprawdzałem statystyki subskrybentów i mnie już to bardzo cieszy. Boże, Lux ma taśmę. Chris złapał. Luksia! Ale jak widzicie właśnie trochę nie chcę tej taśmy chyba.